Hej, z tej strony Unax. Przychodzę do Was z krótkim materiałem o żarówce Yeelight 1S RGB. W filmie pokażę pokrótce konfigurację oraz poznacie moją taką opinię. Zachęcam do zostawienia suba, wasza coraz większa obecność motywuje mnie jeszcze bardziej. Kliknijcie też dzwoneczek, by żaden odcinek Was nie ominął. Ja swoją smart żarówkę kupiłem za 100 zł w polskim sklepie. Nie chcę rozwodzić się nad specyfikacją, więc wyświetlę ją Wam po prostu na ekranie w czasie trwania filmu. Wspomnę tylko, że ten model obsługuje 16 milionów kolorów, więc mamy tutaj pełną paletę do wyboru, ale zaraz do tego przejdę. Zanim powiem Wam o niej coś więcej, to pokażę zapowiedzianą konfigurację. Co prawda jest ona bardzo prosta, ale może komuś się przyda. Pobieramy aplikację Yeelight ze sklepu Play, oczywiście wkręcamy żarówkę. Logujemy się do aplikacji, jeżeli nie macie konta, no to musicie takowe założyć. Przechodzimy do swoich urządzeń, wyszukujemy swój model i musimy według wskazówek zresetować urządzenie, czyli włączyć i wyłączyć światło 5 razy, 2 sekundy ma być włączone, 2 sekundy wyłączone. Prawidłową konfigurację urządzenie zasygnalizuje nam miganiem światła, a po kilku sekundach zaświeci się ciągłym białym światłem. Potem wyświetli się nasza żarówka i będziemy mogli ją zacząć konfigurować. Jeżeli nadal jej nie będziecie widzieć, musicie raz jeszcze przejść do pierwszego kroku i ją zresetować lub uruchomić raz jeszcze apkę. Aplikacja poprosi o podanie hasła do Wi-Fi, a potem zostaje nam tylko już ustawienie nazwy naszej żarówce. No i praktycznie tyle, konfiguracja jest skończona. Jak widzicie, aplikacja ma do zaoferowania 10 z góry gotowych trybów, w których oczywiście możemy regulować poziom jasności. Możemy również przejść do odpowiedniej sekcji i ustawić właśnie każdą możliwą barwę. Tak jak wcześniej, możemy modyfikować też poziom jasności, to praktycznie jest w każdej sekcji. Jest też zakładka White, czyli różne odcienie bieli, a ostatnia to opcja pływająca. Czyli możemy ustalić, w jakie kolory ma przechodzić światło i możemy tutaj wybrać prędkość przepływu oraz poziom jasności.
Na dole znajduje się sekcja, którą możemy rozwinąć i która ukaże nam bardzo dużo ciekawych opcji. Z lewej strony macie ulubione, czyli możemy dodać dane tryby wedle upodobań do swoich ulubionych, by potem szybko z nich skorzystać. Kolejna opcja to wybór koloru na podstawie tego, co widzi nasz aparat. Możemy kliknąć na jakiś przedmiot, a żarówka spróbuje odtworzyć jego barwę. Czasem różnie z tym bywa, ewentualnie również można zrobić to samo na podstawie zdjęcia. Następnie mamy odliczanie, czyli możemy ustalić czas, po którym urządzenie się wyłączy. Jak widzicie, następna opcja to harmonogram. To jest taka opcja, według którego danego dnia o danej godzinie lub na przykład codziennie w dni robocze urządzenie ma włączyć dany schemat kolorystyczny. A domyślna lampa, czyli żarówka, po włączeniu wraca do ustalonego tutaj koloru. Dalej to tryb muzyczny, czyli zmiana kolorów w rytm muzyki. A ostatnia opcja to aktualizacja oprogramowania i sterowanie poprzez LAN. Możemy też skonfigurować Google Asystenta, dzięki czemu możemy żarówkę włączać lub wyłączać, regulować jej barwę i jasność komendami głosowymi.
Wyłącz światło Yeelight.
Jasne, wyłączam urządzenie Yeelight RGB.
OK Google. Włącz światło Yeelight.
Jasne, włączam urządzenie Yeelight RGB.
Tylko pamiętajcie, jak będziecie łączyć Google Asystenta z Yeelight, z apką Yeelight, to musicie zalogować się do tego samego konta, żeby te dane logowania zgadzały się z tymi danymi, jakimi logowaliście się początkowo do Yeelighta. Bo inaczej po prostu wam nie rozpozna, nie wyszuka tej żarówki. Teraz przejdźmy do moich wrażeń, które będą bardzo krótkie. Według mnie posiadanie takiej żarówki jest to dobry początek do tworzenia ekosystemu w przyszłości, no bo niestety dużo z taką jedną żarówką nie zdziałamy, więc dlatego mówię, że to jest taki może początek tego wszystkiego. Gdybyśmy konfigurowali cały smart dom, mając dużo więcej różnych żarówek i na przykład czujników, byłoby to ciekawsze i bardziej funkcjonalne. Ale jak wspominałem, myślę, że to i tak jest dobry początek. Aby sterować telefonem, włącznik musi być cały czas w pozycji włączonej, żeby miał dopływ prądu. Aby tak nie musieć robić, musielibyśmy zakupić ściemniacz i zmienić gniazdko na takie dostosowane w 100% do żarówki. Jako że to jest taki początek i szczerze mówiąc nie wiem, czy będę w to brnął dalej, to takich modyfikacji na razie nie będę robił. No dobra, co ja myślę? Ja bardzo sobie chwalę tę żarówkę, bo ma bardzo dużą jasność, fajnie można regulować odcienie, zwłaszcza przy nauce nie jesteśmy zdani na z góry ustalony kolor i jasność, więc to jest naprawdę fajne.
Nie męczy tak oczu, szczerze mówiąc, bo można fajnie dostosować pod swoje potrzeby. Ja polecam każdemu spróbować i pobawić się, bo daje to dużo frajdy. Tak jak wspominałem, żeby miało to większy sens, pasowałoby się zaopatrzyć w cały ekosystem smart domu, ale w moim przypadku, tak jak już kilkakrotnie mówiłem, jest to taka pieśń przyszłości. Niekoniecznie musi się tak stać, że zaopatrzę się jednak w to wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie nie czuję takiej potrzeby, ale chciałem wam pokazać ten smart gadżet i to bardziej w takiej formie pogadanki i konfiguracji niż takiej wielkiej, poważnej recenzji. Napiszcie, co o niej sądzicie i czy według was taka żarówka to przydatny gadżet. A my jak zawsze widzimy się w komentarzach. Jak wiecie, możecie liczyć na moją aktywność. Zawsze staram się na każdy komentarz odpisać. Dzięki za oglądanie i do następnego.